Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku na kanale Kryminalnym. Jeżeli ktoś trafił na mój kanał po raz pierwszy, to ja mam na imię Łukasz i prowadzę kanał z najciekawszymi sprawami kryminalnymi, ale nie tylko. Dziś kolejny odcinek z ulubionej przez Was serii obozowych historii. W tym miesiącu opublikuję dwa odcinki z tej serii. Dziś wzbudzająca ogromne emocje historia zbrodniarzy, którzy uniknęli sprawiedliwości. Co robili po wojnie, jak i gdzie żyli i przede wszystkim jak udało im się uniknąć sprawiedliwości. Za tydzień natomiast odcinek tylko dla osób o mocnych nerwach, najgorsi sadyści i masowi mordercy z S S. Każda zbrodnia powinna być wyjaśniona, a sprawcy rozliczeni. Ludzie odpowiedzialni za najgorsze czyny powinni trafić do więzienia i już nigdy nie zaznać życia na wolności. Jednak to tylko teoria, bo w praktyce tak niestety nie jest. Wielu morderców pozostaje na wolności, ponieważ śledczym nie udało się trafić na ich trop. Bardziej bulwersujące są te sprawy, w których świat wie, kim jest zbrodniarz, a mimo tego nikt go nie skazał. Ludzie odpowiedzialni za tropienie i zamykanie w celach tych odpowiedzialnych za nazistowskie zbrodnie nie zawsze wywiązywali się z należytą starannością ze swoich obowiązków. Choć skazano w procesach norymberskich wiele osób, to tak naprawdę większość z nich to pionki. Ludzie, którzy wykonywali rozkazy i stawali się bestiami w ludzkiej skórze dla osiągnięcia swoich prywatnych celów. Poznaliśmy już w poprzednich odcinkach Ilse Koch, Irmę Grese czy Marię Mandl. Każda z nich pochodziła z biednej rodziny i każda marzyła o dostatnim życiu. Praca w obozie dawała im pieniądze, ale też władzę, której nigdy nie miały. Prawda jednak jest taka, że za tą całą zbrodniczą maszyną stali zupełnie inni ludzie. Schowani gdzieś za tyralierą żołnierzy gotowych do wykonywania najgorszych rozkazów. Później to właśnie oni byli rozliczani za zbrodnie, a ich przywódcy cieszyli się wolnością. Niegdyś łowca nazistów Szymon Wiesenthal powiedział: dosłownie tysiące morderców nadal chodzi po ulicach Niemiec i innych krajów świata. Ilu nazistowskich zbrodniarzy wciąż jest na wolności? Proszę to ocenić samemu. Proszę mi powiedzieć, jak tych kilka tysięcy ludzi zdołało wymordować sześć do ośmiu milionów ofiar. To matematycznie niemożliwe.
Szymon Wiesenthal miał na myśli kilka tysięcy osób, które zostały skazane w procesach norymberskich. Spektakularne rozprawy, o których pisał cały świat i jeszcze bardziej widowiskowe egzekucje. Tymczasem najważniejsi ludzie trzeciej Rzeszy cieszyli się wolnością. Sadyści i mordercy, którzy mieli na rękach krew setek, jak nie milionów ludzi, wciąż spali spokojnie w swoich domach. Najbardziej znanym nazistą po Hitlerze jest Józef Mengele. Przynajmniej z tych, którym udało się po wojnie skutecznie ukryć. Choć jeżeli chodzi o doktora Mengele, to czy on w ogóle próbował się ukrywać? Józef Mengele był lekarzem w obozie w Auschwitz. Już kilka tygodni po objęciu stanowiska wysłał na śmierć ponad tysiąc Romów, gdyż uznał, że nie są mu do niczego potrzebni. Szybko zyskał przydomek Anioła Śmierci. To właśnie on stał na rampie i decydował, kto może żyć, a kto trafił do gazu. O jego okrutnych eksperymentach krążą legendy. Zakażał rany, amputował kończyny bez znieczulenia, wyciskał z brzuchów ciężarnych kobiet i zszywał bliźnięta. Po wojnie został aresztowany przez Amerykanów, ale ci nie sprawdzili dokładnie jego danych. Amerykanie sugerowali się tylko tatuażem, jaki esesmani mieli pod łokciem, ale Mengele nigdy sobie nie wytatuował znaku przynależności do tej formacji. W dodatku miał na sobie mundur zwykłego żołnierza, więc został wypuszczony. Gdy na jaw wyszło to, co robił w Auschwitz, stał się numerem jeden wśród poszukiwanych nazistów. Ale Mengele specjalnie się nie ukrywał. Pochodził z bogatej rodziny, sam miał środki do życia. Początkowo niepewny swojej przyszłości przeprowadzał się dość często z kraju do kraju i zmieniał tożsamość. Jednak gdy dostał się do Ameryki Południowej, postanowił, że nie ma ochoty żyć w taki sposób. Pomimo że Niemcy ścigali go listami gończymi, a za jego schwytanie płacili dziesięć milionów marek, on złożył w niemieckiej ambasadzie wniosek o przyznanie mu niemieckiego paszportu, a następnie wziął ślub z siostrą swojej byłej żony. W międzyczasie otworzył kilka firm, które przynosiły mu gigantyczne zyski. Są dowody na to, że Mengele kilkukrotnie podróżował do Niemiec, na Bawarię. Łowcy nazistów wiele razy wpadali na jego trop, ale zawsze ktoś go ostrzegł w odpowiednim momencie. trzydzieści pięć lat po wojnie Mengele zmarł na atak serca podczas kąpieli w Atlantyku. Dajcie znać, moi drodzy, w komentarzach, czy chcielibyście oddzielny odcinek o tym zbrodniarzu.
Albert Heim pochodził z Austrii, był lekarzem. Podczas drugiej wojny zatrudnił się w obozie koncentracyjnym Mauthausen. Przez jego niewyobrażalnie bestialskie eksperymenty na ludziach nadano mu przydomek Doktor Śmierć. Zawsze elegancko ubrany w markowe garnitury i spryskany najlepszymi perfumami, przechadzał się wśród więźniów i wybierał tych, którzy wpisywali się w jego wizję kolejnego eksperymentu. Czasem potrzebował kogoś niskiego, czasem drobny szczegół budowy ciała decydował o losie więźnia. Gdy miał już swojego wymarzonego pacjenta, zabierał go do sali operacyjnej, która z salą nie miała wiele wspólnego. Brudne i zimne pomieszczenie pozbawione jakichkolwiek środków dezynfekcji. I wtedy zdejmował swój elegancki strój, zakładał biały fartuch, na którym wciąż widniały ślady po poprzednich operacjach, a na jego twarzy pojawiał się uśmiech. To był potwór, jakiego trudno sobie wyobrazić. Prowadził swoje doświadczenia, a jego pacjenci konali w niewyobrażalnych cierpieniach. Ten sadysta miał bzika na punkcie zębów. Jeżeli któryś z nowo przybyłych więźniów miał białe, proste i zadbane zęby, trafiał na stół operacyjny. Wtedy Heim odcinał mu głowę, a następnie gotował ją godzinami, dopóki nie pozostała tylko biała czaszka. Później pakował ją w ozdobione pudełka i rozdawał znajomym jako prezenty dekoracyjne. W towarzystwie był bardzo lubiany. Zachowywał się niczym dżentelmen, miał dobre maniery i był miły. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku udało mu się uciec do Francji, gdzie pracował jako chirurg. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym został nawet zawodnikiem lokalnej drużyny hokejowej. Gdy tak zwani łowcy nazistów rozpoczynali swoje poszukiwania, Albert Heim spakował swoje rzeczy i wyjechał. Gdzie? Tego nie wiemy. Prawdopodobnie ukrywał się gdzieś pod zmienionym nazwiskiem. Prawda ujrzała światło dzienne dopiero po wielu latach. Okazało się, że zbrodniarz wcale specjalnie się nie ukrywał, a wielu ludzi wiedziało dokładnie, kim jest. Heim wyjechał do Egiptu, przeszedł na islam i wiódł spokojne życie. Przez cały czas pracował jako lekarz w prywatnej niemieckiej klinice. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym berliński sąd skazał go zaocznie na karę grzywny w wysokości pół miliona marek za popieranie nazizmu poprzez swoją pracę w Mauthausen. Sąd zlicytował jego dom w stolicy kraju i sprawa została zamknięta. Poza Niemcami poszukiwali go również Austriacy, jednak poszukiwania skoncentrowano na Hiszpanii, a później Danii.
Jednak Albert Heime przebywał cały czas w Egipcie. Zmienił nazwisko na Tarek Farid Hussan, ożenił się i spłodził syna. Oficjalne stanowisko władz jest takie, że dziesiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku zbrodniarz zmarł w Kairze na raka. Jednak do dziś nie udało się odnaleźć jego ciała ani dokumentów medycznych potwierdzających, że przeszedł taką chorobę. Jego europejski akt zgonu wystawiono na podstawie wywiadu środowiskowego egipskiej policji. Gdy siódmego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku zmarł Heinz Reinefarth, całe miasto było pogrążone w żałobie. Flagi przy najważniejszych budynkach zostały opuszczone do połowy masztów, a ludzie nie mogli się pogodzić z utratą szanowanego i lubianego w mieście polityka. Od wielu lat był czołową postacią niemieckiego miasteczka Westerland. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku piastował urząd burmistrza, a siedem lat później został wybrany do parlamentu kraju związkowego Schleswig-Holstein. Po wojnie zaskarbił sobie serca rodaków tym, że szybko i prężnie odbudował zniszczone miasto. Do pięknego nadmorskiego miasteczka ściągały tłumy turystów, którzy zostawiali ogromne pieniądze w lokalnych przedsiębiorstwach. Nikt nie chciał słyszeć o tym, że ich ukochany polityk był członkiem S S. Gdy polskie władze wydały nakaz ekstradycji zbrodniarza, Niemcy tłumaczyli, że jest to chęć zemsty na niewinnym człowieku. Heinz Reinefarth dorobił się ogromnej fortuny. Wybudował ogromny pałac i żył w luksusie. Prawda o przeszłości tego bezwzględnego nazisty wyszła na jaw dopiero po jego śmierci. Ujawniono wówczas dokumenty potwierdzające jego aktywne działania w Warszawie w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. To on kierował oddziałami podczas słynnej rzezi Woli. To on nakazał wymordować około sześćdziesięciu tysięcy cywilów tej dzielnicy. Wówczas Gruppenführer S S działał na rozkaz Himmlera. Ten brzmiał następująco: zabić wszystkich, o ile nie są Niemcami. Rozkaz wykonał, a po tamtych wydarzeniach zostały namacalne dowody. Bowiem zachował się list, w którym Gruppenführer napisał, że musi zabijać ludzi w inny sposób, bo ma za mało amunicji niż jeńców. Po wojnie wpadł w ręce Amerykanów. Ci nie wiadomo z jakich powodów postanowili traktować go jak zwykłego więźnia, a nie zbrodniarza. Prawdopodobnie podjął współpracę z amerykańskim wywiadem i z pomocą Amerykanów mógł wieść normalne życie, a raczej nie obawiać się o ujawnienie mrocznej przeszłości.
Podczas procesów norymberskich wiele zainteresowania wzbudzały tak zwane procesy ministerstw. Prokurator oskarżał urzędników, którzy pełnili najważniejsze funkcje w nazistowskim państwie. Na ławie oskarżonych zasiadł między innymi Ernst von Weizsäcker. Były sekretarz Urzędu Spraw Zagranicznych został oskarżony o osobiste zatwierdzenie transportu sześciu tysięcy francuskich Żydów do obozu w Auschwitz. Jego obrońcą był jego syn Richard von Weizsäcker, przyszły prezydent Niemiec, który rządził krajem w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Jego ojciec, który odpowiadał za śmierć tysięcy ludzi, został skazany na siedem lat pozbawienia wolności. Jednak szybko uznano, że to wyrok zbyt surowy i skrócono go do pięciu lat. Jednak po krótkiej odsiadce więzień nie został ułaskawiony. Napisał kilka książek i aż do śmierci żył spokojnie w sercu Niemiec, w Berlinie. Oto tylko niektórzy zbrodniarze, którzy nigdy nie odpowiedzieli za swoje czyny. Jedni byli chronieni przez najważniejszych urzędników w państwie, inni mieli pieniądze i kupili sobie wolność. A jeszcze inni byli zbyt przydatni różnym agencjom, więc ich zbrodnie zostały zapomniane. Tylko losem ludzi zgładzonych przez wymyśloną ideologię jednej rasy nikt się nie przejmował. Gdy po wojnie w biedzie i w beznadziei byli więźniowie starali się wrócić do normalnego życia, ich oprawcy często obsypywali się złotem i odbierali gratulacje za życiowe sukcesy. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Jak zawsze życzę Wam spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Mam nadzieję, że w komplecie słyszymy się w kolejnym podcaście. Do usłyszenia.